Drodzy Kamiennogórzanie, z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy chcę życzyć Wam zdrowia, pokoju i spokoju. Niech te święta będą dla Państwa czasem odpoczynku, relaksu, czasem rodzinnych, pięknych spotkań. Niech to będzie czas wolności od wszelkich trosk i zmartwień. Niech to będzie czas pełen relaksu, być może na łonie budzącej się do życia natury. Święta wielkanocne to święta odrodzenia, budzenia się do życia, to czas nowych planów, nowych marzeń, nowego życia. Niech będą to dla Państwa dobre, pełne radości święta. Wszystkiego dobrego.
Z okazji Świąt Wielkanocnych składam Państwu serdeczne życzenia zdrowia, szczęścia, pogody ducha, radosnych spotkań w gronie rodzinnym, wiary i nadziei płynących ze zmartwychwstania Pańskiego. Życzę pogodnych świąt Wielkiej Nocy.
Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych w imieniu Rady Miasta chciałbym Państwu złożyć serdeczne życzenia zdrowych, wesołych i pogodnych świąt wielkanocnych oraz mokrego dyngusa. Dziękuję bardzo.